Siemka, witamy Was w kolejnym odcinku Budowlanka TV. Śniegu nie widać, ale święta tuż, tuż. Tym razem pokażemy Wam świąteczną stronę naszej szkoły. Także co, no lecimy jak Mikołaj z prezentami. Dziś na warsztat bierzemy najgorętszy temat grudnia, czyli prezenty. Czy idealny prezent to kaska, a może jakiś konkretny przedmiot, na przykład iPhone'ik, żeby mieć czym poskrolować pod choinką. A może święty spokój od sprawdzianów i matur? To ciężkie pytanie, ale mamy nadzieję, że nasi ankietowani rozwieją te świąteczne wątpliwości.
Jakie są wymarzone prezenty naszych uczniów? Zapraszamy. Cześć, jesteśmy z Budowlanka TV. Wymarzony prezent na święta.
Czołg Abrams.
Czołg?
Abrams.
Abrams?
Owszem.
A skąd to jest czołg?
Nie wiem skąd, ale żeby był czołg.
Cześć, jesteśmy z Budowlanka TV. Chodź tu! Chodź tu!
Skarpetki.
O, skarpetki. Każdy chce skarpetki.
Nie wiem, jakieś Lego może albo święta. Bądźcie Sigma, jedzcie dużo białka i takie tam.
Pieniążki.
Pieniążki. Królik.
Moim wymarzonym prezentem na święta to jest wymarzona sylwetka.
Chyba jakiś zegarek dobry.
Siema, jesteśmy z Budowlanka TV. Jaki jest twój wymarzony prezent na święta?
Chciałbym dostać grę.
Jaką?
Tomb Raider.
Wymarzony prezent na święta.
Piłka.
Piłka, a jaka piłka?
Do nogi.
Jakieś dobre auto.
Dobre auto, a jakie?
Nissan Skyline. Pieniądze.
Pieniądze. Dużo tych pieniędzy?
Jak najwięcej.
Ja bardzo bym chciał dostać kurs szpagaciarstwa.
O, tutaj?
Mercedesa GLE.
O, dobrze.
A do tego Mercedesa GLE to najlepsze jakieś nowe felgi, nie?
No to jakiś zestaw Lego Technic.
Lego Technic, jakaś specyfikacja, coś?
No jakaś koparka albo wózek widłowy.
Może jakaś nowa paletka, bo ja miarzę wszystkich tutaj na stołach Błąga. Ogólnie jestem królem tego stołu, więc myślę, że jakaś nowa paletka by się przydała.
Wymarzony prezent na święta?
Mercedes GLE.
Mercedes GLE, kolejny.
Może jakiś nowy komputer gamingowy, coś w tym stylu, no.
Nowy komputer, jakiś fotelik jeszcze, czy jest już?
Jest już fotelik. Ostatnio do grania wróciłem, no to może bym sobie pograł w coś, no.
Pies.
Pies, jaki pies?
Chihuahua. Może buty jakieś fajne.
Buty, a tutaj pani?
Bilet do Tajlandii.
Nie wiem, książka?
Lojalny kolega.
To będzie winyl Myslovitz.
A jaki albumik?
Miłość w czasach popkultury.
Nowy rower.
Nowy rower, a tutaj?
Nowe narty.
Nowe narty?
Zegarek.
Zegarek?
Spokój.
Zapraszamy na relację ze świątecznego apelu, który jak co roku odbył się w naszej szkole. Było dużo wspólnego śpiewu, życzeń od naszej dyrekcji i cała masa świątecznej magii. Atmosfera była gęsta jak makowiec twojej babci, także poczuj ducha budowlankowych świąt.
Witam całą społeczność budowlanki na dzisiejszym apelu.
Cześć, z tej strony Budowlanka TV. Jak się bawiliście na świątecznym apelu?
My się bardzo świetnie bawiliśmy. Nasza ulubiona piosenka to Choinko ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Fajnie, bardzo fajnie było. Podobało mi się.
Super było. Specjalnie się ubrałem w strzeleczki i muszkę świąteczną. Michał pięknie śpiewał.
Cześć, jak się bawiłeś na świątecznym apelu?
Wspaniale, po prostu idealna atmosfera, zresztą jak zawsze. I widziałem wspaniałych prowadzących Budowlanka TV, moi ulubieni.
Dziękuję.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Z okazji świąt ekipa Budowlanka TV życzy Wam, aby Wasze prezenty były tak udane jak nasz najnowszy odcinek i przerwy świątecznej tak długiej jak kolejki do sklepików w poniedziałek. To co? Widzimy się na korytarzu, ale w przyszłym roku.